Moi drodzy, 15 marca 2001 roku, czyli równo 20 lat od dzisiaj, wyszła pewna gra. Gra epicka, gra... No co tu dużo gadać, kto w Polsce o niej nie słyszał, to ja nie wiem, czy jest ktoś taki. Gra jednocześnie, która największy sukces odniosła w Polsce chyba. <laughs> I gra, która jest na mojej liście jakby gier z dzieciństwa, których nie przeszedłem. Chociaż gdy ona wyszła, to ja miałem 14 lat, więc takie dzieciństwo już umiarkowane. Niemniej jakoś nigdy tego nie przeszedłem. Czemu? Tego się dowiecie. Jednakże, moi drodzy, no z miniatury już doskonale wiecie, co to będzie i nie ma co tutaj ściemniać. Odpalam grę i... No i jest, jest i on, moi drodzy, jest i on, wielki, genialny Gothic. Nowa gra na moim kanale, nowe jakby nadrobienie dzieciństwa, gdzie nie udało mi się przejść tej gry. Jestem podekscytowany, czy emocje będą takie same jak wtedy, kiedy miałem 14 lat? Póki co grafika razi tak po oczach, że chyba okularów nie potrzebuję, by grać w tą grę. Okej, nowa gra, moi drodzy. Bardzo nie potrzebuję okularów, żeby grać w tą grę. <laughs> Serio, takie... O Jezu, taki duży monitor. Teraz, uwaga.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II.
Tak było.
Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego.
Zawsze jest oprócz jednego. Ach, ci galowie! Co to jakieś takie slow-mo? O. Ale poważnie bądźmy.
Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis.
Tak było.
Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich.
Czy to mówi Xardas? Nigdy do niego nie doszedłem.
Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło.
Okej.
Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów.
Okej, i teraz będzie piękny początek.
Król nie miał wyboru.
Jeszcze chwila.
Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Do babę.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia.
Babę wysłali.
Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Rhobara II, pana Verantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję.
Nastać?
Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
Okej. Teraz będzie ta scena.
Witamy w kolonii.
Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Witaj, Diego.
Nazywam się Diego.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Nie po oczach tymi pikselami.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to ty. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla.
Wiem już od 20 lat.
Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć.
Już to mówił.
Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit, mnie nie interesuje. Mam list do przywódcy magów ognia. Może od tego zacznijmy.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze.
Mniej więcej.
Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu.
No, mało mnie to interesowało, ale
Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
nie mam z nim jakichś zatargów. Chyba nie będę chciał.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Witamy w kolonii, moi drodzy. Witamy w kolonii. Okej, powiem tak. Z strzałkami w ogóle gra jeszcze. Tu się skacze. Nie, to jest tryb bojowy. Powiem tak. Ajajaj. Gra dla mnie zestarzała się brzydko. Jak się w ogóle podnosi rzeczy. Zestarzała się bardzo brzydko. Znaczy musimy brać pod uwagę, że jakby gram też aktualnie, jak jest podnieść, spacja, działanie, lewy kontrol.
No nie. Wybaczcie mi ten wstęp, ale trzeba. Wysoka jakość, tak jest. Ekwipunek. Jak jest podnieść coś? Podnieść cokolwiek. Krok w prawo, page up, page down, broń, space, lewy kontrol działanie, lewy shift, skradanie się, rozglądanie się, widok z oczu postaci, ekwipunek, tab, backspace, to jak ja mam to podnieść? To oczywiście trzeba będzie zmienić na wsad. Natomiast musicie brać pod uwagę, że ja aktualnie też gram na przykład w Cyberpunka. Wyobraźcie sobie ten przeskok 20-letniej grafiki. Wow, wychodzę za barierę. Dobra. Naprawdę ogromny przeskok. Jakaś toporność. Jakaś też toporność trochę. Nie chcę, tylko to podniósł. Nawet po dialogach, kurde, czuć naftalinę lekko. Jak będzie się grało w tą grę po takim czasie? Nie wiem. Nie mam pojęcia bladego. Mam nadzieję, że spoko. W ogóle to jest ta gra, gdzie trzeba mapę ręcznie rysować, bo tu mapy nie ma, nie? Tu trzeba sobie mieć kartki i długopis. To za to uwielbiam tą grę. Za to, że też na starcie dostajemy w ryja po prostu. Za to uwielbiam tą grę, moi drodzy. No i cóż, nie udało mi się przejść jej w dzieciństwie. W ogóle to są maksymalne ustawienia. Ty, jak to wyglądało, jak ja byłem młody? Młody jagody. Kurde, jakieś robole, mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. Przeszedłem jakąś część, tylko naprawdę małą tej gry. Znaczy małą, no. Zobaczę dopiero teraz, jaką część tak naprawdę przeszedłem. I zobaczymy, moi drodzy, kolejne jakby nierozwiązana sytuacja z dzieciństwa właśnie nadchodzi. Trzeba zakończyć tą przygodę w Corinthis. Dwójki w ogóle w życiu nie odpalałem. Trójkę odpaliłem, ale okazała się bardzo prosta i tym mnie sfrustrowała w ogóle, że tam w ogóle wyciąłem jakby co? To już są TT. W ogóle fajne. Że mnie zabije. Trójka by była zbyt łatwa. Ja pamiętam, tam był taki motyw, że no jak się podnosi rzeczy?
Co jest? Czemu się rzeczy nie da podnosić? <laughs> No tak, stare gry. Wiecie co, może ten most do góry może jest po to bym nim przeszedł. No tam w dół to ja nie chcę iść. Nie znam tej mapy, nie wiem, co się dzieje, moi drodzy. No i tak to właśnie później wygląda. No ale tu mamy jakieś przejście. Tak jest. Z tego co pamiętam, czy tu w lewo raczej szło. Ej, no kurde, idę na pewno teraz źle. No tu kolejny stwór. Nie, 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 kretoszczuro mówimy nie. Czy ja tam mogę spać? W ogóle pewnie mogę. Czy ja mam przejść przez ten tunel? Kurde, trzeba go było spytać, jak dojść do tego obozu jednak. Nie mam przejść przez tunel. Ej, no kurde, kilof! Bierz kilof! Nie no, serio, jak się podnosi przedmioty? Tyle kurde wiedzy przede mną jeszcze, moi drodzy. Nic nie wiem, nic nie wiem. W ogóle nie pamiętam nic o tej grze, jak widzicie. Tu w ogóle nie ma sakra, co z tą grafiką się tu porobiło. W sensie, no to się tak zestarzało. Tak zestarzało. Okej, lewy, czyli może muszę trzymać długo lewy, wtedy coś podniosę. Cześć, ziomki. Czemu nie mogę z nim pogadać? Jak człowiek. Gdzie ja jestem? No kurde. No nie, no muszę tamtędy przejść. Okej, no kontrol jest niby akcja, lewy. Oj, wybaczcie, moi drodzy, pierwszy odcinek. No ale muszę się przyzwyczaić. Moi drodzy, tak czy siak, rozpoczynamy Gothica. Rozpoczynamy sobie grać w piękną grę, piękną przygodę. Jeżeli nie wypali wam oczu, to będzie dobrze chyba, nie? Dobra, kontrolem to się robi. Aha, i do góry. Spójrzcie, co my tu... Dobra, jak ja mam to zgarnąć? No dobra, bierz to. Bierzemy to, ziomek. Jak ja mam to... No. Długa droga przede mną. Mam nadzieję, że będziecie tutaj ze mną właśnie w tej wielkiej przygodzie, moi drodzy. Do następnego odcinka to ogarnę wszystko, także spokojnie. W następnym odcinku zaczniemy sobie już, jak będę umiał podnosić przedmioty. Dzisiaj wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną i czekam na komentarze, co sądzicie o takim wyborze kolejnej gry. Bye!